Według wstępnych wyników badania przeprowadzonego w czerwcu bieżącego roku pogłowie bydła kształtuje się na poziomie 6 143 000 i wzrosło w stosunku roku o 3,4%. Jest to stosunkowo duży wzrost, jeśli chodzi o pogłowie bydła. W stosunku do grudnia ten wzrost był nieco mniejszy, natomiast też nastąpił na poziomie 3%, prawie 3%. Praktycznie z wyjątkiem cieląt nastąpił wzrost praktycznie w każdej kategorii wiekowej z bydła. Największy wystąpił, jeśli chodzi o pogłowie młodego bydła w wieku 1 do 2 lat, jest to około 8%, w przypadku bydła dorosłego 4%, krowy wzrosły nam około 2%. Zdecydowanie dominują, jeśli chodzi o pogłowie bydła, województwo mazowieckie, podlaskie i wielkopolskie. I raczej te relacje się nie <laughs> zmienią. Pogłowie bydła na przykład w województwie mazowieckim stanowi 18% pogłowia krajowego, prawda? Są województwa, w których pogłowie, na przykład w województwie dolnośląskim, kształtuje się na poziomie niecałych 2% pogłowia krajowego, więc te proporcje raczej trudno zachwiać. <laughs> Obserwujemy taką tendencję, że spada nam dosyć intensywnie eksport, szczególnie cieląt. Już to jest prawie o 30% mamy spadek eksportu, natomiast wzrasta nam import cieląt i jest prawie 8% w tej chwili, także zupełnie nam się zmieniły relacje handlu zagranicznego obserwowane. Jeśli być może ten import się jeszcze nadal utrzyma, ze względu na utrzymujące się korzystne ceny, które obecnie kształtują się na poziomie 6 zł, które w pierwszym półroczu tego roku kształtowały się na poziomie lekko przekraczając 6 zł za kilogram żywca wołowego i były wyższe o 5% od notowanego w roku ubiegłym.